Drodzy, dla tych, którzy śledzą moje publicznie prowadzone portfele, dzisiaj zakupiłem do portfela GPW akcje spółki Diagnostyka. Przeznaczyłem na ten zakup około 13% kapitału portfela. Spółka Diagnostyka, znany provider usług laboratoryjnych. W całym kraju posiada sieć placówek przeprowadzających badania różnego rodzaju, głównie badania krwi. Usługa niezwykle popularna. Ma też szeroko rozwiniętą współpracę z placówkami medycznymi, ze szpitalami, zarówno mówimy o podmiotach państwowych, jak i prywatnych. Spółka jest po lekkiej korekcie, która sprawia, że akcje zrobiły się atrakcyjną inwestycją. Zakupuję. Ci, którzy jeszcze nie śledzą, mogą śledzić mój portfel pod adresem aktywnyportfel.pl. Tam można się bezpłatnie zarejestrować i otrzymać dostęp do dwóch prowadzonych przeze mnie publicznie portfeli, portfela aktywnego i portfela GPW właśnie. Trzymajcie się, cześć i powodzenia na rynkach.